Czy istnieje ścieg, który jest jednocześnie prosty, elegancki i tak satysfakcjonujący, że chce się go haftować bez końca? Owszem, i nazywa się rybia ość, albo feather stitch, tudzież fishbone stitch, jeśli jesteś w anglojęzycznej części tamborkowego internetu. Ale po co komplikować, skoro i tak wygląda jak mini listki albo piórka z zaczarowanego lasu? Ten film to przewodnik po jednym z najbardziej wszechstronnych ściegów, jakie znam. Zaczynamy od konturu, najczęściej owalnego lub w kształcie listka. Pierwszy ścieg prowadzimy przez środek, to będzie nasz kręgosłup. Potem na zmianę. Z lewej i prawej strony dodajemy kolejne ściegi. Zawsze lekko na ukos, tak żeby się krzyżowały na środku. Już po kilku ruchach zaczynasz widzieć, jak z tego powstaje coś, co wygląda jak listek. To ścieg idealny do haftów botanicznych, zwłaszcza jeśli kochasz folk, zieleń, motywy natury i styl, który jednocześnie ma duszę i pazur. A najlepsze jest to, że efekt końcowy wygląda jak magia, a sam proces, no cóż, to bardziej zen niż zadanie z matmy. Jeśli chcesz iść o krok dalej, na moim Patronite znajdziesz darmowy P D F z dokładną instrukcją tego ściegu i wzorem do wyhaftowania gałązki w stylu, który spokojnie mógłby trafić na ludowy strój albo do haftowanego zielnika. Link w opisie. Nie zapomnij zostawić kciuka, jeśli ścieg rybiej ości przypadł Ci do gustu i zasubskrybuj, bo szykuję całą serię o ściegach z duszą. Do zobaczenia w kolejnym filmie.